Takie zwyczaje, że podpisywanie umów najczęściej odbywa się korespondencyjnie. Wiem, że minister Olbrycht ze swojej strony tą umowę podpisywał w Raciborzu miesiąc temu. My w tej chwili jako województwo po zabezpieczeniu naszego wkładu w WPF-ie, po ogłoszeniu przetargu na dokumentację tej obwodnicy, w tej chwili też podpisujemy z naszej strony, co daje pełną gwarancję, że ruszamy z inwestycją. Czyli ruszamy z obwodnicą. Duży temat, temat zainicjowany za tej kadencji samorządu. Myślę, że dla Raciborza w tej chwili chyba najważniejsza inwestycja. Miejmy nadzieję, że tak jak w umowie pisze, do końca 2027 roku będziemy w stanie tą drogę otworzyć. Przy okazji chciałbym też powiedzieć, że finalizujemy w tej chwili umowę z ministerstwem na dofinansowanie budowy mostu przez rzekę Odrę. My jako województwo ze swojej strony wkład mamy już zabezpieczony w WPF-ie. W tej chwili ostatnie szlify, ostatnie konsultacje umowy pomiędzy województwem i ministerstwem. Ja mam nadzieję, że w ciągu tygodnia, dwóch tą umowę będziemy w stanie podpisać i że będziemy w stanie jeszcze w miesiącu październiku ogłosić przetarg na budowę mostu. W mojej ocenie dla powiatu, dla mieszkańców to są na tyle dwie duże inwestycje, które zmienią oblicze tego regionu. Bardzo się cieszę, że mogę uczestniczyć w tej uroczystości, że mogę podpisać tę umowę. Dziękuję bardzo. Przekazuję głos pani poseł.
Radna Sejmiku Województwa Śląskiego w trzech kadencjach, także swego czasu wicemarszałek, ale i mieszkanka tej ziemi, która żywo interesuje się kwestiami też komunikacyjnymi. Ja bardzo cieszę się, że podchodzimy do tematu komunikacji drogowej, ale nie tylko, w sposób systemowy. I dobrze by było, żebyśmy mogli powrócić do takich rozwiązań, które staraliśmy się lansować, przeprowadzać jeszcze jak byłam szefową Komisji Infrastruktury Sejmiku Wojewódzkim, żeby wprowadzać jakby koncepcję ruchu, przeprowadzania ruchu, zarówno tego lokalnego, śródmiejskiego, czy wewnątrz obszarów, jak i obwiedni takiej czy innej do ruchu tranzytowego. Przypomnę, że dzięki takim opracowaniom, które przygotowywał Wydział i Wojewódzki Zarząd Dróg Wojewódzkich, udrożniliśmy swego czasu dostęp do wtedy otwieranego odcinka autostrady A4. Myślę, że w taki sam sposób powinny być uregulowane kwestie dostępu do autostrady A1. Widzimy jednak, że nie zawsze to bywa tak, że te koncepcje są z sobą spójne w zależności od tego, od autorów. Ale zostawmy to jakby na boku. Liczę, że ta inwestycja i kolejne będą właśnie pokłosiem takiej współpracy. Ale będąc tu, I teraz chciałabym się zwrócić <clears throat> do naszych mieszkańców, mieszkańców nie tylko ziemi raciborskiej, ale także całego subregionu, z podziękowaniem, bo to nie są rządowe pieniądze, to nie są pieniądze tego czy innego polityka i to nie są tak naprawdę ich decyzje. To są wasze pieniądze, to są wasze inwestycje i życzę wam, nam wszystkim, żebyśmy mieli wpływ na ich kształt, rzeczywisty wpływ i żeby to nam, mieszkańcom, podatnikom dziękowano za możliwość przeprowadzania tych inwestycji, za ten wkład właśnie finansowy. I życzę też, żeby jak najszybciej zostały odblokowane przez rząd pieniądze europejskie, bo one w znaczący sposób i historycznie, i w przyszłości finansują duże inwestycje drogowe, duże inwestycje transportowe. Bez tego wsparcia będziemy mieli dużą trudność poradzenia sobie z wielkimi przedsięwzięciami. Obecnie one są planowane jakby na kredyt z tak zwanego Polskiego Ładu, czyli zaciągniętych zobowiązań na koszt i odpowiedzialność nas, mieszkańców, nas, podatników. Także chylić czoła wszystkim, którzy pracują i odprowadzają podatki, z którymi potem inwestycjami może się chwalić inwestorzy, którzy są tylko inwestorami. Dziękuję bardzo.
Szczególna chwila, bo tak jak pan marszałek już powiedział, pomysł narodził się w tej kadencji. Nie bez znaczenia, dlatego są ze mną moi zastępcy, pani Ewa Lewandowska, pan Marek Kurpis. Bo tak jak powiedziałem, nie zastaliśmy przebiegu, minęło kilka lat, a dzisiaj podpisujemy formalnie umowę. Od pomysłu do realizacji. Pokazujemy, że przy współpracy można naprawdę dla naszych mieszkańców wiele osiągnąć. Dzisiaj pan marszałek powiedział również nie tylko o obwodnicy, ale również o moście, bo to są strategiczne inwestycje, które będą miały bardzo wielki wpływ na skomunikowanie naszego powiatu. Z tego miejsca chciałbym podziękować na ręce pana marszałka Chełstowskiego, do którego udałem się z pomysłem wspólnie z panem przewodniczącym Adamem Wajdą. Przepraszam, nie może dzisiaj być z nami ze względu na inne zobowiązania. Chciałbym podziękować Urzędowi Marszałkowskiemu na ręce panów marszałków za to zaangażowanie. Od samego początku, tak jak wielokrotnie podkreślałem, odbyło się bardzo wiele spotkań, w których uczestniczył pan marszałek Chełstowski, pan dyrektor Tabor, przedstawiciele KOOK i my jako powiat, tak żeby faktycznie dzisiaj mogliśmy już sfinalizować i podpisać umowę pomiędzy marszałkiem a tutaj tą strefą rządową. Ale chciałbym podziękować też panu dyrektorowi Taborowi, Który był autorem przeprowadzenia pierwszej koncepcji i zawsze ochoczo rozmawiał na temat udrożnienia właśnie tej komunikacji w powiecie raciborskim, bo widzimy, dzisiaj mamy gigantyczny zakład, który się bardzo mocno rozwija, jakim jest Ekookna, to spowodowuje bardzo wielkie odciążenie naszego miasta Racibórz. Dla mnie jako do starosty, który wyszedł z tym pomysłem, pojechał do marszałka, który pozytywnie odebrał właśnie tę naszą informację o potrzebie budowy, jest to bardzo wielka satysfakcja, że jako zarząd nie tylko mówimy o tych obwodnicach, które mają być, nie tylko mówimy, że trzeba dokończyć Racibórz-Pszczyna, bo to wszystko wiemy. My wiemy, ale my faktycznie pokazujemy, że te zadania jako powiat realizujemy. I tu jeszcze raz bardzo dziękuję w imieniu całego samorządu, ale i całej społeczności naszego powiatu, bo dla nas budowa kolejnej obwodnicy, budowa przeprawy mostowej, tak jak powiedziałem, będzie miała naprawdę bardzo wielkie znaczenia pod kątem rozwoju gospodarczego.
Że marszałek mówił o parlamencie, to koncepcji.
Dziękuję serdecznie.
Powiedzieć, że my jako zarząd to w zasadzie wykonujemy decyzje podjęte przez radnych. I tutaj wielką robotę naprawdę wykonali radni, pan Henryk Sedlaczek, pan Grzegorz Wolnik, bo to nie jest łatwe w gronie 35 radnych przekonać grupę, że warto zagłosować za pieniędzmi dla Raciborza, a nie dla Częstochowy, Bielska czy Żywca. Panom ta robota się udała, to naprawdę to nie nasz sukces, to ich sukces. Chciałbym, żeby w imieniu radnych tutaj pan Henryk Sedlaczek kilka zdań powiedział.
To jest działanie zespołowe i trwające od wielu lat. Ja bardzo się cieszę, że tak ustawicznie kontynuowana polityka przez Starostwo Powiatowe w Raciborzu przez różne kadencje przynosi namacalne i wymierne efekty. Bo chociażby przypomnę ów nieszczęsny most w Ciechowicach, to się ciągnie, przepraszam, to się ciągnie już kilkanaście, jeżeli nie kilkadziesiąt lat ta sprawa, bo tam była jeszcze sprawa związana z kategoryzacją dróg, z ich zmianą ich kategorii i tak dalej, z przebiegiem przez Grzegorzowice, przez część Ciechowic. Nie były to łatwe sprawy i powiem szczerze, bardzo się cieszę i gratuluję. Gratuluję i samorządowi powiatu raciborskiego, i samorządowi Sejmiku Województwa Śląskiego, bo to jest takie wspólne dziecko, gdzie jesteśmy wszyscy do tego potrzebni i to dobrze, że samorządowcy po kolei, jak tutaj jesteśmy, począwszy od pani poseł, skończywszy na panu marszałku, panu staroście, panu starostach, no i przede wszystkim na osobie, która w tym jest najbardziej obeznana, myślę i mówię o panu dyrektorze Taborze, bo przez te wszystkie lata my nabraliśmy, jak to się mówi w Raciborzu, raz twardej skóry, ale z drugiej strony wiedzy. Wiedzy potężnej, wiedzy, jeżeli chodzi o tego typu inwestycje, co do ich trudności, wielkości i tak dalej. Szanowni Państwo, chciałbym jeszcze podziękować i tutaj za pośrednictwem pana marszałka Krzysztofa, panu marszałkowi Chełstowskiemu za taką decyzję niesamowicie szybką i I bardzo konsekwentną. Rozmowa odbyła się w obecności pana dyrektora Tabora. Dotyczyła drogi 919 i drogi Rudy Kuźnia. Ta decyzja została podjęta, została bardzo szybko nałożona warstwa nowego asfaltu. Tą drogą już można jeździć, ona będzie kończona, ale to też jest efekt takiego niejako przekonania o potrzebie bycia razem i funkcjonowania w jednej wielkiej wspólnocie, bo to jest bardzo ważne. To nie jest tak, że się buduje mosty w ciągu 2 tygodni, bo to jest niemożliwe. Zobaczcie, budujemy je przez wiele lat. Jest tutaj wielu z Was, Państwa redaktorów zacnych i portali i czasopism naszych raciborskich. I wiecie dobrze, ile nas to wszystko kosztowało zdrowia, ile nas to kosztowało nerwów, emocji i tak dalej. Tak jak tutaj wszyscy jesteśmy. I ja się bardzo cieszę, że w tym składzie tutaj jesteśmy wszyscy, bo warto z Raciborza promować to wspólnotowe funkcjonowanie bycia razem.
Jest mi dosyć bliski. To nie jest tak, jak czasem pojawia się w mediach, w komentarzach, że Racibórz jest na krańcu województwa, nikt nie dostrzega istnienia Raciborza. Ostatnio pojawiły się głosy, że Racibórz chce do Opolszczyzny. Ja znam Racibórz, mimo że się urodziłem w Katowicach. Ja byłem tutaj, kiedy była powódź w 1997 roku, robiłem ocenę stanu technicznego mostów. Byłem przy przebudowie mostu zamkowego, przy przebudowie mostu na kanale Ulgi, na Armii Krajowej, na Rybnickiej. Robiłem analizę statyczną, kiedyś tutaj taki wielki transformator był przewożony, w związku z tym oceniałem, czy on może przejechać przez ten most. W związku z tym, no jak łatwo policzyć, to jest wiele lat, kiedy mam taki pośredni związek z Raciborzem, ale znam te problemy komunikacyjne, potrzeby. Bardzo się cieszę, że właśnie dzisiaj jesteśmy w tym momencie, kiedy jest podpisywana umowa na dofinansowanie zachodniej obwodnicy. I wbrew pozorom to nie jest obwodnica do ekookien, dlatego że jak popatrzycie Państwo, to ekookna są dalej, to nie jest do ekookien. To jest dalsza część przebudowy układu komunikacyjnego Raciborza. Na południe od autostrady A4 nie ma żadnej drogi krajowej na kierunku wschód-zachód. W związku z tym ta droga Racibórz-Pszczyna to jest właśnie taka arteria, która z trudem, ale powstaje.
Ten odcinek obwodnicy, który już wybudowaliśmy, on w przyszłości będzie pełnić funkcję ringu dla Raciborza. To, co będziemy teraz, na razie projektujemy, macie Państwo zdjęcie, tą zachodnią obwodnicę, to na razie będzie to droga 416, natomiast po wybudowaniu tego odcinka na południe, to stanie się wtedy, można powiedzieć, pełnoprawną zachodnią obwodnicą Raciborza, która kierunek północ-południe na południe do granicy w Chałupkach odciąży miasto. Pozostaje jeszcze oczywiście, no to jest proponowane miejsce włączenia. Wybraliśmy taki przebieg z uwagi na to, że nie będzie konieczności wyburzeń. Żadnych budynków, żadnych siedlisk nie będziemy wyburzać. Przebieg znajduje się w dużych odległościach od osiedli mieszkaniowych, w związku z tym ta obwodnica, ten ruch prowadzony po tej obwodnicy nie będzie stanowił uciążliwości dla mieszkańców. No pozostaje mieć nadzieję, że po opracowaniu projektu koszty tej obwodnicy nie wzrosną na tyle, żeby nie można jej było wykonać. Ta kwota 48 milionów, którą tutaj dzisiaj pan marszałek będzie podpisywał, to jest, no ja szacuję, to będzie i tak gdzieś 1/3 tych potrzeb przy delikatnym założeniu. Ale jest dobrze. Wracając z kolei do kwestii mostu na Odrze, zgadza się, przez wiele lat w miejscu wysadzonego w 1945 roku mostu no, funkcjonuje przeprawa promowa, gdzie w dużej mierze jej funkcjonowanie jest uzależnione od poziomu rzeki Odry. Albo on jest za niski, nie można pływać, albo jest za wysoki, też nie można pływać. W związku z tym wreszcie nie tylko Racibórz, ale tutaj cały powiat doczeka się nowoczesnego połączenia, nowoczesnej przeprawy przez Odrę, gdzie samochody jadące właśnie w kierunku Raciborza będą mogły przekroczyć Odrę, jechać w kierunku Opolszczyzny, nie wjeżdżając do Raciborza. Bardzo ważna inwestycja i ona spowoduje, że zaczną inaczej potoki ruchu układać się w samym Raciborzu. Także to, w którym teraz jesteśmy w momencie, no niektórzy mogą narzekać, że po prostu ta obwodnica Nie spowodowała jakiegoś wielkiego odciążenia miasta? Na tą chwilę nie, ale proszę zrozumieć, że to są ogromne pieniądze dla zmiany układu komunikacyjnego i jest pewna wizja, jak to ma docelowo wyglądać. No i ją teraz realizujemy etapami. Także kiedyś wydawało się, że w ogóle obwodnica Raciborza to jest tylko pomysł, ze względu na koszty niemożliwy do zrealizowania. Droga z Pszczyny do Rybnika rodzi się w bólach, no dlatego też była decyzja, żeby przebudować istniejącą drogę 935 od Raciborza do Kornowaca, dlatego że jeszcze kilka lat upłynie, zanim ta droga powstaje, ale jestem przekonany, że ta droga po prostu powstanie etapami, ale powstanie. Także idziemy w dobrym kierunku. Sieć dróg wojewódzkich ulega stałej przebudowie, modernizacji, budowane są nowe odcinki dróg. W tej kadencji to jest 2,7 miliarda złotych. Także biorąc pod uwagę jeszcze zamierzenia, które powstaną w tej kadencji, myślę, że ta kwota na okrągło 3 miliardów złotych to jest zaangażowanie województwa w drogi na terenie województwa śląskiego.
Informacja, którą pominąłem, a która jest bardzo ważna. Dzisiaj niestety nie ma z nami przedstawiciela Ekookna. Jest to zbieżność po prostu ze względu na inne zobowiązania pana prezesa, pana dyrektora. Nie mógł być dzisiaj z nami, ale w godzinach porannych rozmawiałem, bo tutaj oczywiście rozmawiamy, tak jak pan dyrektor Tabor przedstawił wizję budowy obwodnicy. Oczywiście potrzebne są środki do realizacji tego przedsięwzięcia. Dzisiaj pan marszałek podpisuje umowę, jeśli chodzi o rząd, a pozostałą część, tak jak mówimy, również tutaj jest deklaracja firmy Ekookna. Mamy zamiar już w niedalekiej przyszłości podpisać akt notarialny pomiędzy powiatem a firmą, tak żeby faktycznie montaż finansowy tego zadania dopiąć. Bardzo dziękuję.
Pamiątkowe zdjęcie i zainteresowanych dziennikarzy zapraszam do mikrofonu indywidualnych.